Tron średniowiecznych władców nigdy nie był bezpiecznym miejscem. Zdarzało się, że rano budziłeś się jeszcze z koroną na głowie, a wieczorem już kończyłeś pod mieczem kata. Ale to, co wydarzyło się wiosną tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego siódmego na Zgromadzeniu Narodowym w Temeszwarze, zaskoczyło nawet najbardziej bezlitosnych kronikarzy. Kilka późniejszych kronik wprawdzie wiąże rzeź z Körösudvarhely, ale według historyków w rzeczywistości odbyła się w Temeszwarze. Król Zygmunt, po tym jak przeżył prawie udany zamach stanu, zemścił się tak okrutnie, że jego krwawa pamięć prześladowała historię Węgier przez stulecia. Jednak to nie jest najbardziej szokująca część historii, ale to, co kronikarze przemilczeli, czego nawet podręczniki historii nie odważają się opisać. Rozrachunek króla Zygmunta to nie była tylko polityczna czystka. Pod powierzchnią kryła się spisek, który określił los Węgier na stulecia i którego krwawe konsekwencje odczuwamy do dzisiaj. Dziś odkryjemy wszystkie szczegóły, które dotąd przed tobą ukrywano. Średniowieczne gry władzy rzadko kończyły się pokojowo, ale to, co teraz opowiem, wykracza daleko poza zwykłe dworskie intrygi. Ponad trzydziestu magnatów straciło głowy w ciągu jednego dnia, a to był tylko początek. Aby zrozumieć tę historię, musimy cofnąć się w czasie, żeby poznać, kim naprawdę był Zygmunt Luksemburski i jak dostał się na węgierski tron w okolicznościach, które od pierwszej chwili niosły w sobie zarodki krwawego rozrachunku. Zygmunt Luksemburski urodził się w tysiąc trzysta sześćdziesiątym ósmym jako syn cesarza niemiecko-rzymskiego Karola czwartego i Elżbiety Pomorskiej. Już w wieku piętnastu lat został zaręczony z Marią, córką węgierskiego króla Ludwika Wielkiego, jako część starannie zaplanowanego politycznego małżeństwa. Gdy Ludwik Wielki zmarł w tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim, dwunastoletnią Marię koronowano na królową. Młody Zygmunt, który miał wtedy zaledwie czternaście lat, nie otrzymał natychmiastowej władzy i ten fakt jest kluczowy dla zrozumienia późniejszych wydarzeń. Rzeczywiste kierownictwo skoncentrowało się w rękach matki Marii, królowej Elżbiety i jej zaufanego palatyna Miklusa Garai. Zygmunt został praktycznie wykluczony z władzy, co było upokarzające dla tak ambitnego młodego księcia, który od dzieciństwa przygotowywał się do rządzenia. tysiąc trzysta osiemdziesiąty piąty jednak wszystko się zmieniło. W południowych częściach kraju wybuchł bunt prowadzony przez zwolenników Karola Małego z Durazzo, którzy chcieli posadzić na węgierskim tronie neapolitańskiego króla Karola. Buntownicy pojmali królową Marię i jej matkę Elżbietę. Królowa Elżbieta została później uduszona w niewoli, a Maria pozostała więźniem.
Ten nieoczekiwany zwrot dał Zygmuntowi szansę. Zwerbował armię z zagranicy, wrócił na Węgry i w tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym został oficjalnie koronowany na króla Węgier. Wreszcie zdobył władzę, której pragnął od lat. tysiąc trzysta osiemdziesiąty ósmy udało mu się również uwolnić żonę Marię z niewoli i wydawało się, że mogą rządzić razem. Ale zdobycie tronu było łatwiejsze niż jego utrzymanie. Zygmunt musiał stawić czoła licznym wyzwaniom. Oprócz wewnętrznej opozycji, groźba Imperium Osmańskiego również się wzmacniała. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty szósty poniósł ciężką klęskę od Turków pod Nikopolis, co jeszcze bardziej osłabiło jego pozycję. Do tego czasu znaczna część węgierskich magnatów była niezadowolona z jego rządów. Uważali Zygmunta za obcego uzurpatora, który otaczał się zbyt wieloma zagranicznymi doradcami i nie szanował węgierskich tradycji. Król stawał się coraz bardziej paranoiczny, widząc wszędzie spiskowców i zdrajców. I wtedy dochodzimy do krwawych wydarzeń roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego siódmego, które na zawsze wpisały się w najciemniejsze karty węgierskiej historii. Na dworze Zygmunta dwie główne grupy władzy stały naprzeciw siebie. Z jednej strony Liga Garai-Cili, którzy byli głównymi oporami Zygmunta, z drugiej strony magnaci skupieni wokół rodziny Lakwi, którzy popierali pretendenta do tronu Władysława Neapolitańskiego. Zimą tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego szóstego wybuchł otwarty bunt prowadzony przez Istwana Lakwi, dawnego palatyna i wojewodę siedmiogrodzkiego, wraz z jego wnukiem młodym Istwanem Lakwi. Cel buntowników był jasny: usunięcie Zygmunta z tronu i doprowadzenie Władysława Neapolitańskiego do władzy. Zygmunt najpierw próbował załatwić sytuację negocjacjami i obiecał amnestię buntownikom. Ale to był tylko taktyczny ruch z jego strony. W rzeczywistości już wtedy zaplanował krwawy rozrachunek. Wiosną tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego siódmego Zygmunt zwołał Zgromadzenie Narodowe w Temeszwarze, na terytorium dzisiejszej Rumunii. Zaprosił też buntowniczych magnatów, obiecując im bezpieczeństwo. Istwan Lakwi i jego wnuk wraz z wieloma zwolennikami pojawili się na zgromadzeniu, ufając słowu króla. Ale czego nie wiedzieli, to że Zygmunt już wcześniej dogadał się ze swoimi najwierniejszymi zwolennikami, w tym z Miklusem Garai i Janosem Kanisai, arcybiskupem z Esztergom, o likwidacji buntowników. Drugiego dnia zgromadzenia, gdy magnaci zebrali się w sali rady, strażnicy Zygmunta nagle wtargnęli do sali. To, co wydarzyło się potem, kronikarze opisali tylko powściągliwie, ale rzeczywistość przerosła wszelkie wyobrażenia. Istwana Lakwi i jego wnuka natychmiast aresztowano i ścięto na miejscu, na oczach wszystkich obecnych. Ale masakra na tym się nie skończyła.
W następnych godzinach około trzydziestu innych magnatów i szlachciców zostało straconych, oskarżonych o wspieranie buntu. Egzekucję przeprowadzono publicznie, na głównym placu miasta, jako odstraszający przykład. Według kilku relacji naocznych świadków plac wyglądał jak rzeźnia. Krew sięgała do kostek, a ramiona katów zmęczyły się od ciągłego ścinania głów. Niektórzy mówią, że sam Zygmunt był obecny i osobiście nadzorował wykonanie wyroków. Ale najbardziej dziwaczna część rozrachunku nastąpiła dopiero potem. Na rozkaz Zygmunta ciała straconych magnatów nie zostały natychmiast pochowane. Kroniki mówią, że odcięte głowy wystawiono na pokaz publiczny, a ciała pozostawiono leżące na ziemi przez dni. Późniejsze legendy twierdzą nawet, że głowy umieszczono na murach zamku w Budzie, a król czasami spacerował między nimi, jakby wciąż rozmawiał z żywymi. Czy to prawda, czy nie? Dla współczesnych widok ten był mrożącym krew w żyłach przesłaniem władzy. Ten rodzaj okrucieństwa był uważany za nadzwyczajny nawet w średniowiecznej Europie. Nawet słynne nabijanie na pal Vlada Tepes, późniejszego wołoskiego wojewody Drakuli, nastąpiło dopiero dziesięciolecia później. Ale horror nie skończył się na egzekucjach. Zygmunt skonfiskował majątki szlachty uczestniczącej w buncie lub tylko podejrzanej i przekazał je swoim wiernym zwolennikom. Rodziny, które były przy władzy przez pokolenia, straciły wszystko w ciągu jednego dnia. Wdowy i sieroty często popadały w żebractwo. Szczególnie okrutny był los żony Istwana Lakwi. Kroniki mówią, że kobietę zmuszono do oglądania egzekucji męża. Potem, pozbawioną całego majątku, musiała opuścić dom w jednej tylko sukni. Podobno zmarła z zimna w drodze, uciekając w stronę Wiednia. Warto tutaj zrobić krótką dygresję, żeby umieścić czyny Zygmunta w kontekście. Chociaż jego okrucieństwo było rażące, inni władcy tej epoki nie byli mniej krwiożerczy, gdy chodziło o zachowanie swojej władzy. We Francji pod Karolem szóstym po stłumieniu chłopskiego powstania Jacquerie zmasakrowano dziesiątki tysięcy. Angielski król Ryszard trzeci sprawił, że zniknęli jego własni wnukowie, książęta w wieży, aby zabezpieczyć swój tron. W sąsiedzkiej Czechach król Wacław czwarty, który nawiasem mówiąc był przyrodnim bratem Zygmunta, likwidował swoich przeciwników z podobną brutalnością, włącznie z torturowaniem i wrzuceniem do Mołdawy Jana z Nepomuku, wikariusza arcybiskupa praszskiego. Na Węgrzech też Zygmunt nie był pierwszym, który umocnił swoją władzę krwawymi metodami. Kilku naszych królów z dynastii Arpadów również uciekało się do podobnych środków. Wystarczy pomyśleć o wojnie domowej króla Beli, pierwszego przeciwko jego bratu Andrzejowi Pierwszemu, lub o oślepieniu przyrodniego brata króla Kolomana Uczonego, księcia Almosa i jego syna Beli.
Ale wróćmy do krwawego rozrachunku Zygmunta, bo jest jeszcze kilka szczegółów, o których rzadko mówią podręczniki historii. Po egzekucjach Zygmunt zorganizował osobliwą ceremonię w Zamku Budańskim. Współczesne źródła pisują skąpo o tym wydarzeniu, ale na podstawie kilku zachowanych listów i późniejszych wspomnień można zrekonstruować, co mogło się wydarzyć. Król zwołał pozostałych magnatów na ucztę, na której puste krzesła straconych również stały przy stole. Część kronik mówi, że przed każdym krzesłem stał talerz, w którym w czerwonym winie pływał kawałek odciętej głowy danego magnata. Zygmunt podobno zmuszał obecnych do picia tego wina, czyniąc ich symbolicznie uczestnikami rozrachunku i jednocześnie służąc jako mrożące krew ostrzeżenie. Chociaż niektórzy historycy kwestionują wiarygodność tej ceremonii, kilka współczesnych źródeł wspomina o osobliwej uczcie, gdzie martwi też byli obecni i gdzie wino smakowało jak krew. Jeśli to rzeczywiście miało miejsce, to Zygmunt być może wykonał jeden z najbardziej dziwacznych i przerażających rytuałów epoki, który przewyższył nawet okrucieństwa rzymskich cesarzy czy mongolskich chanów. Co ciekawe, po rozrachunku rządy Zygmunta się ustabilizowały. Krwawy przykład okazał się skuteczny. Przez lata nie pojawił się poważny wewnętrzny opór. Król skonsolidował swoją władzę, a jego uwaga coraz bardziej zwracała się ku polityce zagranicznej. W tysiąc czterysta dziesiątym został wybrany królem niemieckim, faktycznie rządził od tysiąc czterysta jedenastego. W tysiąc czterysta dziewiętnastym zdobył koronę czeską, a w końcu w tysiąc czterysta trzydziestym trzecim został koronowany na cesarza niemiecko-rzymskiego w Rzymie. Ale sekrety kronik sięgają znacznie głębiej. To, czego oficjalna historiografia nie wspomina, to że masakra w Körösudvarhely była w rzeczywistości tylko wierzchołkiem góry lodowej. Oprócz trzydziestu kilku straconych magnatów, kilkuset drobnej szlachty, członków rodzin i służby również zostało zlikwidowanych w następnych miesiącach, często potajemnie, w nocy. Zachował się zapis anonimowego kronikarza, według którego w kraju nie było już wystarczająco katów do egzekucji, więc trzeba było sprowadzić zagranicznych specjalistów. Kronikarz pisze: Król tak gorliwie tępił swoich wrogów, że na ulicach Budy było więcej trupów niż żywych ludzi, a woda Dunaju płynęła czerwona od krwi. Metody Zygmunta były szczególnie okrutne. Nie zadowalał się prostym ścięciem czy powieszeniem. Poddał głównych przywódców buntu specjalnym torturom przed egzekucją. Istvan Lakfi także został stracony. Późniejsze historie mówią o szczególnie długotrwałym cierpieniu, chociaż wiarygodność tego jest sporna.
Istvan z Simontornya też poniósł okrutną śmierć. Niektóre tradycje mówią, że został rozszarpany przez konie, ale źródła tego nie potwierdzają. Tradycja mówi, że János Korpadi Ban poniósł szczególnie okrutną śmierć. Niektóre historie opowiadają, że został zamknięty w beczce z gwoździami i stoczony ze wzgórza. Chociaż nie ma na to współczesnych dowodów, prawdopodobnie to późniejsza przesada kronikarska podkreślająca okrucieństwo króla. Te brutalne metody nie służyły po prostu odwetowi. Zygmunt świadomie stosował politykę strachu. Zrozumiał, że w kraju, gdzie władza króla zawsze była ograniczona wobec magnatów, tylko terror może być środkiem do utrzymania władzy. Jest jednak też aspekt tej historii, o którym historycy mało mówią. To stan psychiczny Zygmunta w tym okresie. Kilka źródeł nawiązuje do tego, że po klęsce pod Nikopolis zachowanie Zygmunta się zmieniło. Stał się bardziej drażliwy, nieufny i nieprzewidywalny. Późniejsze kroniki pisują, że budził się nocami, wierząc, że duchy straconych magnatów go nawiedzają. Niektóre relacje mówią, że często rozmawiał o zmarłych tak, jakby wciąż byli obecni i obawiał się, że przyjdą zabić go we śnie. Inne źródła mówią, że Zygmunt wykonywał osobliwe ceremonie po egzekucjach, w których prosił o magiczną ochronę przed duchami zamordowanych. Podobno zaprosił też na swój dwór czeskiego alchemika i maga, który zrobił mu różne amulety i talizmany. Ta wewnętrzna walka być może tłumaczy pozorną sprzeczność, że Zygmunt działający z niezwykłym okrucieństwem stał się później, w drugiej połowie życia, mądrym i dalekowzrocznym władcą, który przyniósł znaczny rozwój kulturalny i naukowy swoim krajom i który założył między innymi uniwersytet w Budzie. Ale wróćmy do konsekwencji masakry w Körösudvarhely. Rozrachunek zasadniczo przeorganizował węgierskie wewnętrzne stosunki władzy. Znaczna część starej arystokracji zniknęła, zastąpiona przez nowe rodziny, które były lojalne wobec Zygmunta. Takie rodziny jak Garajowie, Cilejowie czy Kanissajowie wówczas się wyniosły, które później przez stulecia odgrywały decydującą rolę w węgierskiej historii. Awans rodziny Hunyadi też jest pośrednio związany z tym okresem. Ojciec Jana Hunyadi, Vajk, rozpoczął swoją karierę w służbie Zygmunta po tym, jak masakra przeorganizowała stosunki władzy magnatów. Najbardziej interesującą częścią tej historii jest jednak być może to, że krwawy rozrachunek Zygmunta nie osiągnął swojego celu długoterminowo.
Chociaż na krótką metę skonsolidował swoją władzę, w późniejszym okresie swojego panowania musiał ponownie stawić czoła spiskom magnatów. tysiąc czterysta jeden na przykład grupa magnatów go pojmała i trzymała w niewoli przez cztery miesiące w zamku Siklus. W następnych latach Zygmunt najwyraźniej zmienił swoją politykę. Zamiast organizować kolejne krwawe rozrachunki, starał się zdobyć lojalność magnatów. tysiąc czterysta osiem założył słynny zakon Smoka, do którego włączył najbardziej wpływowych szlachciców, formalnie przyciągając ich na swoją stronę i tym samym wzmacniając swoją władzę. Ta zmiana kierunku politycznego była skuteczna, ale wielu historyków uważa, że Zygmunt nigdy nie zapomniał krzywd wyrządzonych mu, tylko czekał na odpowiednią okazję do zemsty, która często przychodziła lata później, gdy ofiara już się tego nie spodziewała. Interesujące jest to, że pięćdziesięcioletnie panowanie Zygmunta, które było wyjątkowo długie jak na warunki średniowieczne, w końcu zakończyło się stosunkowo spokojnie. Niewielu węgierskich królów mogło powiedzieć o sobie, że umarli śmiercią naturalną, siedząc na tronie. Zygmunt zmarł w tysiąc czterysta trzydziestym siódmym w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat w Znojmo, gdy podróżował do Czech. Tradycja mówi, że na łożu śmierci powiedział: rozlałem dużo krwi w swoim życiu, ale rozlaliby jeszcze więcej, gdybym ja nie rozlał jej wcześniej. To zdanie, czy rzeczywiście zostało wypowiedziane, czy tylko mu później przypisane, dobrze odzwierciedla bezlitosny pragmatyzm, który charakteryzował całe jego panowanie. Ale historia się tu nie kończy. Wśród sekretów kronik jest też to, co stało się po śmierci Zygmunta. Jego ciało zostało złożone do wiecznego spoczynku w katedrze w Warat, obok grobu Marii, córki króla Ludwika Wielkiego, jego pierwszej żony. Co ciekawe, katedra została później zniszczona podczas tureckich zniszczeń z lat tysiąc pięćset, a królewskie groby zniknęły. Niektórzy historycy uważają, że to nie był przypadek. Istnieje teoria, że ciało Zygmunta zostało w rzeczywistości skradzione z grobu niedługo po jego śmierci. Wyjaśnienie tego jest takie, że potomkowie ofiar masakry w Körösdvarhelyi, którzy wtedy już odzyskali swój wpływ, chcieli się zemścić, jeśli nie inaczej, to przynajmniej na ciele króla. Co się naprawdę stało ze szczątkami Zygmunta, być może nigdy się nie dowiemy. Ruiny katedry w Warat zostały wykopaliska w dwudziestym wieku, ale nie znaleziono śladów królewskich grobów. Co jest pewne, to że dziedzictwo Zygmunta wykracza daleko poza masakrę w Körösdvarhelyi. Podczas jego panowania Węgry stały się europejskim mocarstwem i rozpoczął się taki rozkwit kulturalny, który naprawdę dopełnił się w czasach króla Macieja.
Osobowość i czyny Zygmunta do dziś zajmują historyków. Czy był rzeczywiście takim okrutnym tyranem, jak pokazują wydarzenia z Körösdvarhelyi, czy raczej pragmatycznym władcą, który używał środków epoki do konsolidacji swojej władzy? Odpowiedź prawdopodobnie leży gdzieś pomiędzy. Zygmunt bez wątpienia potrafił być bezlitosny, gdy wymagały tego jego interesy, ale jednocześnie był też doskonałym dyplomatą, wykształconym mecenasem i dalekowzrocznym mężem stanu. Być może właśnie ta dwoistość czyni go jednym z najbardziej interesujących węgierskich władców. Człowiekiem, który był zdolny do najbardziej brutalnej masakry, ale który stworzył też jeden z najświetniejszych dworów królewskich epoki. Władcą, który stracił swoich politycznych przeciwników, ale który wspierał sztuki i nauki i pod którym Węgry stały się prawdziwym mocarstwem. I być może właśnie ta dwoistość stanowi największą lekcję w historii Zygmunta. Władza i okrucieństwo, kultura i brutalność nie wykluczają się wzajemnie. Największe postacie historii często były jednocześnie zdolne do najszlachetniejszych i najnikczemniejszych czynów. Ale jest jeszcze coś, o czym kroniki wspominają tylko szeptem. Niektóre późniejsze legendy mówią, że Zygmunt wykonał osobliwy rytuał z krwią straconych magnatów. Ceremonię, o której mówiono, że daje długie życie i władzę. Chociaż nie ma na to historycznych dowodów, w wyobraźni współczesnych okrucieństwo króla i przesądny strach splotły się w ten sposób. Te źródła oczywiście należy interpretować w świetle średniowiecznych przesądów i wierzeń, ale to interesujący zbieg okoliczności, że Zygmunt rzeczywiście żył i rządził niezwykle długo w epoce, gdy królowie często umierali młodo, gwałtowną śmiercią. I być może to jest najbardziej przerażające w masakrze w Körösdvarhelyi. To nie była po prostu polityczna rozprawa, ale coś znacznie głębszego i ciemniejszego. Próba człowieka zaspokojenia swojego pragnienia władzy najbardziej ekstremalnymi środkami, nawet z nadprzyrodzoną pomocą. Średniowieczni kronikarze nie bez powodu pisali powściągliwie o tych wydarzeniach, nie tylko dlatego, że bali się władzy, ale też dlatego, że były rzeczy, które nawet napisanie było straszne. Następnym razem, gdy będziesz spacerować między murami Zamku Budańskiego, pomyśl, że te mury kiedyś trzymały odcięte głowy i że między kamieniami być może wciąż rozbrzmiewają krzyki ofiar. Bo historia nie składa się tylko z chwalebnych bitew i błyszczących koronacji, ale też z serii ciemnych sekretów i niewypowiedzianych horrorów. Ale jest ostatnie, być może jeszcze bardziej przerażające pytanie, które musimy sobie zadać. Co by się stało, gdyby Zygmunt nie rozliczy się tak brutalnie ze swoimi przeciwnikami?
Czy utrzymałaby się niezależność węgierskiego państwa wobec rosnącej tureckiej presji? A może właśnie ta bezlitosność była konieczna, żeby Węgry pozostały jednym z wiodących mocarstw Europy przez kolejne dziesięciolecia? Historia nie zna trybu warunkowego. Ale jedno jest pewne, krwawy rozrachunek Zygmunta na zawsze zmienił los Węgier i stworzył kulturę polityczną, której wpływ był odczuwalny przez stulecia. Kulturę, w której środkiem utrzymania władzy była często bezlitosność i strach. Najbardziej dziwaczny skandal węgierskiego dworu królewskiego to więc nie tylko epizod historyczny, ale moment, który pokazuje, do czego zdolny jest człowiek, gdy kieruje nim żądza władzy i strach. I być może właśnie dlatego warto zajmować się tym dzisiaj, żeby zrozumieć, skąd przychodzimy i żeby nigdy więcej tam nie wrócić. Ale czy rzeczywiście zostawiliśmy już za sobą te mroczne czasy? Czy tylko metody się zmieniły, podczas gdy natura władzy pozostała ta sama? Warto się nad tym zastanowić, podczas gdy sekrety kronik wciąż czają się między wierszami, czekając, aż ktoś w końcu je odkryje.